Rozdział 85. Konstelacje. W imię Boga miłosiernego i litościwego. Na niebo ozdobione konstelacjami. Na dzień przyobiecany. Na świadka i na to, czemu on daje świadectwo. Zabici zostali ludzie rowu, a ogień ciągle podsycany, gdy oni siedzieli wokół niego. Świadkowie tego, co czyniono wiernym. Oni zemścili się na nich tylko dlatego, że uwierzyli w Boga, potężnego, godnego chwały, do którego należy królestwo niebios i ziemi. I Bóg jest świadkiem każdej rzeczy. Zaprawdę, dla tych, którzy poddawali próbie wierzących i wierzące, a potem się nie nawrócili, dla nich będzie kara gehenny i dla nich będzie kara ognia palącego. Zaprawdę, dla tych, którzy uwierzyli i którzy pełnili dobre dzieła, dla nich będą ogrody, gdzie w dole płyną strumyki. To jest wielkie osiągnięcie. Zaprawdę, surowość Twego Pana jest straszna. Oto On stwarza po raz pierwszy i powtarza stworzenie. On, przebaczający, miłościwy. On, władca tronu godnego chwały. On czyni to, co chce. Czy doszło do ciebie opowiadanie o wojskach, o faraonie i o ludzie Samud? Lecz ci, którzy nie wierzą, zaprzeczają prawdzie. A Bóg otacza ich, niewidzialny. To zaś jest Koran godny chwały na tablicy strzeżonej.